Witam, my cały czas na gali K S W Colosseum dwa, moim gościem Bartek Gładkowicz. Pamiętacie go na pewno z programu Tylko Jeden? No bo ja pamiętam, szczerze mocno trzymałem za niego kciuki i nawet w tym odcinku, co ścinałeś tą wagę, to cały czas liczyłem, że się uda. Ogólnie jak wspominasz program, Bartek?
E, ogólnie to średnio w sumie, bo no wiadomo, że nie udało mi się tam, e, e, nie udało mi się tam e, z-, zawalczyć i tak dalej. No fajna przygoda, ale kurczę, no mimo wszystko dla mnie się nie skończyło jakoś kolorowo i gdzieś tam po tym programie miałem też to znowu takie małe pa-, pasmo niepowodzeń, więc no, e, ogólnie fa-, fajne takie wydarzenie w moim życiu, ale, ale nie jestem jakoś mega sentymentalny do tego.
Ogólnie ja pamiętam twoją taką oryginalną ksywę Clark Kent. Skąd to się wzięła ta ksywa u ciebie?
No ogólnie chodzi o to, że jak na co dzień chodzę w okularach, no to tak jak alter ego, e, k-, tak, Supermana Clark Kent, także na co dzień jestem Clark Kent, a jak zdejmuję okulary w klatce, to jest Superman, no właśnie, także no.
Supermana. Bartek Gładkowicz. Tak jest. Słuchaj Bartek, jak twoje teraz wyglądają plany na najbliższe miesiące, kiedy walka?
No mam nadzieję, że na, e, wczesną, wczesną jesień, no teraz cały czas trenuję, cały czas jestem w gazie, także czekam na jakieś propozycje, mam nadzieję, że tutaj, znaczy nie na Narodowym, tylko na K S W, no zobaczymy też, jak się to wszystko potoczy, ale myślę, że już wkrótce, no teraz czekam po prostu na propozycje i już jestem w takich przygotowaniach, można powiedzieć.
Brałeś czynny udział w przygotowaniach Pawła Pawlaka. Jak widzimy, Paweł wygrał naprawdę w świetnym stylu. Czy mógłbyś coś więcej nam teraz powiedzieć, jak te przygotowania przebiegały?
No generalnie jestem teraz trochę za ciężki, żeby robić z Pawłem, tym bardziej, że stylistycznie nie pasowałem w ogóle pod Tomka Romanowskiego, bo ja jestem dosyć duży. No jak wiemy, Tomek jest mały, więc nie pasowałem totalnie pod sparingi z Pawłem. No ale jestem mega zaskoczony jego mentalem i jego dyspozycją dzisiaj, bo pokazał po prostu takie serce mistrza i, i tą, tą taką zimną, y, kalkulację i chłodną taką głowę i no pięknie to rozegrał, jestem z niego bardzo dumny. E, przygotował się ciężko, bardzo mu na tym zależało i jednak sk-, jeszcze to skończenie przed czasem też w ogóle wisienka na torcie, także no jestem z niego bardzo, bardzo dumny.
Słuchaj, która walka ci się najlepiej podobała? Oczywiście Pawła, wiadomo, bo to sercem kierowałeś się, ale poza Pawła walką, która była dla ciebie najlepsza?
E, wiesz co, nie oglądałem wszystkich walk, ale podobało mi się bardzo, jak Mamed, e, rozpracował, bo ja właśnie tak jak rozmawiałem z kimś, e, wcześniej, Mamed zawsze wyczaruje coś, on taki jest bardzo, e, z niego magiczny zawodnik, że on po prostu z niczego potrafi wyczarować albo jakieś poddania, albo skończenie, no teraz też widzieliśmy, pięknie się zaprezentował, bardzo lubię go oglądać.
Słuchaj, rozmawialiśmy teraz przed chwilką przed tobą dosłownie z Jankiem Błachowiczem. Jak oceniasz, kto wygra, Janek Błachowicz czy Alex Pereira w najbliższej walce?
Myślę, że Janek. No, Alex idzie wagę wyżej, już Janek pokazał, jak wita tych, tych co idą wagę wyżej, e, ludzi w swojej kategorii, więc myślę, że jak najbardziej tutaj Janek znowu pokaże pazur.
Bartek, wspomniałeś, że jesteś ciężki. Ile ważysz teraz?
sto pięć kilo, no to myślę, że jak...
sto pięć?
Tak, no to myślę, że jak...
To będzie nasz tytuł.
<laughs> Myślę, że jak na pół, na pół ciężkiego, na takim, e, e, późnym, e, wczesnym okresie przygotowawczym to jest okej.
To czyli będziesz zbijał cały czas do osiem cztery?
Do dziewięćdziesiąt trzy, tak.
A, do dziewięćdziesiąt trzy, tak, bo ty na pół ciężką. A czekaj, w programie braliście udział w osiem cztery.
E, siedem siedem.
W siedem siedem?
No tak wyszło. No generalnie to, to dziewięć trzy się wzięło z tego, że wtedy wziąłem tą mm, walkę w lipcu z y, Umarem, short notice i po prostu taki był warunek, że jeżeli dostanę kontrakt, to dostanę go na dziewięćdziesiąt trzy. No nie chcę też, y, no tutaj na razie jeszcze nic nie wygrałem, nie będę tutaj gadał, że nie chciałem pa- Pawłowi przeszkadzać w drodze po pas w osiemdziesiąt cztery, no ale muszę teraz się wziąć w garść i wygrać w dziewięć trzy coś i będę ja swoją drogę zaczynać.
W sumie cała Łódź może teraz objąć wszystkie pasy. osiem cztery Paweł, dziewięć trzy będzie Bartek.
No miejmy taką nadzieję. Oczywiście mówię, znam swoje miejsce w szeregu i wiem, że jeszcze długa, długa droga przede mną, ale to właśnie ta droga jest najpiękniejsza, a nie cel.
Jesteś młodym, perspektywicznym zawodnikiem, ja wierzę, że twoja kariera ruszy z kopyta, bo każda porażka jest kluczem do sukcesu. Tak jak Mamed, wiadomo, przegrał ze Scottem pierwszą walkę, teraz dwie wygrał w pięknym stylu, także życzę ci tego, żebyś walczył o ten mistrzowski pas K S W. No i czekam na twoją najbliższą walkę.
Dziękuję bardzo. No do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki, Bartek.